Dlaczego uważam, że profesor S. .wroe nie powinien tyle pić? Słuchajcie tego.
Line is that these two main jaw closing muscles, the temporalis and the masseter, are pretty tightly constrained by the shape of the skull.
Pomiar przekroju poprzecznego na przykładzie czaszki lwa.
We can see the maximum area that the temporalis can occupy here, shaded in blue, and the maximum area that the masseter can occupy here.
To jest skroniowy. Lew workowaty oczywiście. To jest żwacz. Tak mierzy przekrój poprzeczny. O ile się zgadzam, że hiena zdecydowanie nie ma najsilniejszego ugryzienia wśród ssaków drapieżnych, to z tym pomiarem, z tą metodyką pomiarową przekroju poprzecznego już się nie zgadzam. Tu jest jedno badanie, jego w sumie, pisze S. .wroe, gdzie obliczył, gdzie jest krokuta, krokuta jest, krokuta, krokuta. Masa 69,1 kg, siła na kłach 773 N, BFQ 117. Podczas gdy z wzoru na BFQ, czyli 77,7 razy siła w newtonach podzielone przez masa ciała w gramach do potęgi 0,5703, wychodzi BFQ niższe niż to, co on tu wpisał, czyli 117, wychodzi chyba 104 czy tam 108, jakoś tak, nieważne, w każdym razie niższe niż to, co tutaj jest napisane. Teraz odnośnie samej siły w stosunku do masy tej hieny. Ona waży 69 kg i S. .wroe napisał tutaj 773 newtony siły na kłach. Tymczasem sprawdźmy, co mówi badania na psach domowych. Dokładnie to. Pies domowy masy, na przykład mieszanka labradora owczarka, masa 40 kg, dwa razy mniej, prawie niż tamta hiena. Siła ugryzienia na kłach. Gdzie to jest? O jest, kurde. Kurczę, tu jest. Trzonowce 3417 newtonów, kły 859 newtonów, czyli dwukrotnie mniejszy pies domowy wywiera większy nacisk na kłach niż hiena cętkowana. Teraz co do metodyki jego pomiaru. Tu jest czaszka hieny cętkowanej. 27,7 na 17,6 szeroka. Teraz według jego metodyki pomiaru zróbmy skalę 1 do 1, bo na szerokość mogę, bo się mieści w ekranie akurat. Chwila. 17,6. 17,6, trochę więcej. To jest skala 1 do 1. Trochę mniej. Dobra, nieważne. Mniej więcej jest 1 do 1. Nie będę się teraz bawił w ustawianie dokładnie skali, ale jest 17,6 szeroka. Według jego pomiaru to wychodzi tak, 6,5 na Na 6, na 6,5. I około 40 cm kwadratowych przekroju poprzecznego w jednym oczodole łuku jarzmowego. Czyli razem, bo dwa są, to jest 80. I teraz dla góry, czyli dla skroniowych, wyjdzie mniej więcej drugie tyle. Tu niestety nie mam rzutu dla skroniowych dokładnego, bo jest bardziej tak z przodu. I też znowu na 17,6 mniej więcej trzeba ustawić i zmierzyć tak i tak. I wyjdzie około 160, 170, 180 maksymalnie centymetrów kwadratowych przekroju poprzecznego łącznie. To są dwie strony oczywiście, czyli też znowu skroniowy trzeba podzielić raz dwa po przeliczeniu jednej strony. 180 razy, chwila liczę. 180 przekrój poprzeczny. Kurde. 180 razy 30 N na centymetr kwadratowy. Podziel na przełożenie szczęki hieny szczętkowanej, które wynosi 3 plus minus 3,0 na kłach. Tu stąd wynikowy zaczep mięśni szczęk. Odległość od kłów do osi obrotu przez wynikowy zaczep mięśni szczęk do osi obrotu równa się 3 około. Podziel na 3 równa się 1800 N na kłach. On tam wpisał 773 N na kłach, a zatem prawdopodobnie pod te swoje obliczenia on podaje siłę na kłach przy maksymalnym kącie rozwarcia szczęk, gdzie siła spada około ponad dwukrotnie, czy tam dwukrotnie w przypadku hieny, bo na psach dingo można pokazać to, bo to zmierzyli. Dingo, Jaws Angle, Bite Force. Bite Force. Dingo rozwiera szczęki na podobny kąt jak hiena. Tu jest 5 stopni 512 Newtonów, 65 stopni 230 Newtonów, na kącie około 60 stopni, czyli maksymalnym jak hiena może otworzyć szczęki, będzie dwukrotnie mniejsza siła. Czyli on tam podał 773 Newtony, czyli to, co mi wyszło, musimy podzielić przez 2 na maksymalnym kącie, to jest 900 Newtonów. On tam 773 dla 70-kilogramowej hieny. Natomiast my nie wiemy, jakiej masy była ta hiena, ale porównując do innych drapieżników, przypuszczam, że ta hiena mogła ważyć więcej niż 70 kg. To prawdopodobnie jest czaszka maksymalnie dużej hieny. Grzebień strzałkowy jest bardzo mocno rozwinięty, co widać tutaj. Czyli to musiał być duży dorosły osobnik, prawdopodobnie z 85 kg, czyli maksymalny rozmiar. Także mu tam wyszło po tych jego obliczeniach właśnie tyle. Natomiast licząc tak jak ja liczę, Czyli tutaj to razy po grzebieniu strzałkowym, powierzchnia przyczepu, długość, razy szerokość żwacza i skroniowego, tutaj skroniowy, tu jest żwacz, wychodzi no dla tej czaszki około 300 cm kwadratowych, a z jego metodą 170 około. Także prawie że dwa razy więcej wychodzi moją metodyką pomiarową. I wtedy wychodzi dla tej hieny na optymalnym kącie szczęki 3000 newtonów około na kłach. A według jego obliczeń 1800 newtonów na kłach na optymalnym kącie szczęki. Prawdopodobnie moje obliczenia są bliżej prawdy. Hiena ma przełożenie tutaj stąd na trzonowce około 1,5, to te 1800 razy 2, bo jest 3 tu, tu jest 1,5, czyli dwukrotna różnica w dźwigni. To się równa 3600 newtonów tu, według jego obliczeń. Podziel na 981 razy 2, 201, to jest ile funtów? 800 funtów. A 30-kilogramowa młoda hiena wycisła w programie Brady'ego Barra 600 funtów. Gdzieś tymi kłami, tymi zębami przedtrzonowymi prawdopodobnie, może trzonowymi nawet. Także według obliczeń po BFQ dla dorosłej dużej hieny, prawdopodobnie tak, do którego osobnika należała ta czaszka, 85 kg wycisłaby jakieś 1100 funtów. Według moich obliczeń wycisłaby jakieś, chwila, 3000 razy 2, bo różnica w dźwigni 2, 6000 newtonów, podziel na 981 razy 2, 201. Według moich obliczeń 1350 funtów. Mniej więcej max duża hiena na trzonowcach wyciśnie pod optymalnym kątem. A według jego ile tam było? 800 coś funtów, nie? 1800 newtonów razy 2 podziel na 981 razy 2, 201. No, 800 funtów. Także jego obliczenia, metodyka pomiarowa jest prawdopodobnie na 90% błędna, mierząc tylko te otwory z góry na dole między łukami jarzmowymi a mózgoczaszką, ponieważ bardzo zaniża siłę ugryzienia tych drapieżników. Prawidłowa metodyka pomiarowa polega na tym, żeby zmierzyć tutaj tą powierzchnię grzebienia strzałkowego, gdzie są przyczepy dla mięśnia skroniowego, potem szerokość. Dla żwacza mniej więcej jego metodyka jest dobra, bo pokazuje właściwe wartości, ale dla skroniowego, jak na przykład jakiś drapieżnik ma bardzo mocno rozbudowaną mózgoczaszkę daleko wychodzącą poza te otwory łuków jarzmowych, tu w tył, jak u obcego, jak na przykład łasica, i ma dodatkowo przez całą długość ten grzebień strzałkowy, To te wyniki po tym, co on liczy, po tej metodyce pomiarowej, co on liczy, się bardzo mocno rozjeżdżają. Tym mocniej, im ten grzebień strzałkowy jest tutaj dalej rozwinięty. Także tyle chciałem powiedzieć na ten temat.